Zmarły człowiecze, z tobą się żegnamy. Przyjmij dar smutny, który ci składamy. Trochę na grób twój porzuconej gliny. Od twych przyjaciół, sąsiadów, rodziny. Trochę na grób twój porzuconej gliny. Od twych przyjaciół, sąsiadów, rodziny.
Zespół Leśnianki z Leśnej Podlaskiej, dziękujemy bardzo. Teraz na scenę zapraszam zespół śpiewaczy Kalina z Łuzek. Zespół Kalina funkcjonuje od 2010 roku przy Kole Gospodyń Wiejskich w Łuskach. Nazwę przyjął w roku 2016, a od 2022 roku Kalina dołączyła do swojego repertuaru pieśni tradycyjne w lokalnej gwarze Bagnoszy. Są to przede wszystkim pieśni obrzędowe. W 2022 roku zespół zakwalifikował się na festiwal Sabałowe Bajanie w Bukowinie Tatrzańskiej, gdzie otrzymał wyróżnienie. W 2023 roku Kalina została nominowana do wojewódzkiego etapu przeglądu kapel i śpiewaków ludowych, a w tym roku w nieco zmienionym składzie zespół zaprezentuje trzy pieśni weselne. Zespół Kalina z Łuzek. Zapraszam.
A z rutочki dwi kwitoczki, błogosławi Boże, Preczystaja pomoże. I batko, i mati, swojemu ditiati, korowaj rozczyniati. Pójdu ja do Dunaju, pójdu ja do Dunaju, stanuj podumaju, sztoż maju dijati, sztoż maju Dijati, czy muku sijati, czy wodu nositi, czy korowaj misiti, chyżaja wodu nosi, chyżaja wodu nosi, dużaja korowaj misi, a mati piczmete, a mati piczmete, swacha zahladaje, czy chorosze wymitaje. Stelicia zieweczko ponad tobą iduczy, kłaniaj się, Marysiu, do ślubu iduczy. Staromu i małomu, bateńku swojomu, bateńku i matiunci i wsi rodiności. Kłaniaj się, Marysiu, nisko pokoreńko. Kłaniaj się, żeby to usim choroszeńko.
Bardzo zespół Kalina z Łuzek, a teraz zapraszam na scenę zdrowotnych. Występujące dotychczas panie zakończyły działalność, a w maju 2023 roku nastąpiła reaktywacja zespołu. Osobą, która łączy pierwszy i drugi skład, jest pani kierownik Maria Ochnik. Jest ona przede wszystkim opiekunem merytorycznym. Kobiety, które należą obecnie do zespołu, pochodzą głównie z Jakówek i chciałyby uratować dziedzictwo podlaskiej wsi od zapomnienia. W repertuarze Nam ludzie dziwowali, Oj wrze, Weczer, Weczeryj i Noczka Chorosza. Zespół śpiewaczo-obrzędowy z Jakówek.
Nam ludzie dziwowali, za co my wypijali, z toboju kumuleńko, rabaja zezuleńko. Nie kureczka zniesła się, ja za jajko wpiła się, z toboju kumuleńko, rabaja zezuleńko.
Jak swaty przyjechali, to razem wypijali. Z toboju, kumuleńko, rabaja zezuleńko. Druhenki zawołała, wianeczka do śmiała. Z toboju, kumuleńko, rabaja zezuleńko. Złoty wianek ubili i na głowę włożyli. Z toboju, kumuleńko, rabaja zezuleńko. A jak córkę wydała, to ślozy wyliwała. Z toboju, kumuleńko, rabaja zezuleńko.
Zespół od początku działalności występuje pod kierownictwem mistrza Zdzisława Marczuka. Dzisiaj w repertuarze A któż tak może stworzyć człowieka, O duszo wszelka nabożna i Klęcząc w Ogrójcu. Zespół Pogodna Jesień z Konstantynowa.
A któż tak może stworzyć człowieka, jakiego boski trybunał czeka? Na tym trybunale trzeba stanąć stale każdemu, każdemu. Co dzień to niżej zbliża się do sądu, jak ten, co drzemie, stojąc u lądu. On śpi, w łodzi leży, a łódź prędzej bierze do brzegu, do brzegu. Ocknij się, duszo, tejże minuty i weź zegarek Świętej pokuty.
To był występ zespołu Pogodna Jesień z Konstantynowa. Dziękujemy bardzo. A teraz na scenę zapraszam zespół Na swojską nutę z Zachorowa. Zapraszam serdecznie. A Państwa oczywiście tradycyjnie proszę o brawa. Oczywiście. Zespół Na swojską nutę z Zachorowa w 21. roku zajęli trzecie miejsce w kategorii żeńska grupa śpiewacza. Na scenie już z nami Na swojską nutę z Zachorowa.
Oj, u polu żyto, kopytami zbyto, pod biłeju berezою Iwanka zabyto. Pod biłeju berezою Iwanka zabyto. Zabyto, zabyto, zaciągniono w żyto. Biłeńkoju kitajkoju oczęki zakryto. Biłeńkoju kitajkoju oczęki zakryto.
Za mąż nie pójdziesz, jak pójdziesz do swekruchy, jak pójdziesz do swekruchy, to zmarnujesz liczenko. Wydała mnie w obce strony, zrzekła się rodzina, bo ta obca strona wiatrem omieciona. Męża matka to sąsiadka nie to co rodzona. Męża matka to sąsiadka nie to co rodzona. Wianek z rudki wiła, na wodę puściła. Płyń, wianeczku, z białej rudki, tam gdzie ma rodzina. Płyń, wianeczku, z białej rudki, tam gdzie ma rodzina.
Wziął jej za ruczku, wziął jej za drugu, a ja tebe najmilejsza nad życie lubię. A ja tebe najmilejsza nad życie lubię.